Jaka gnojstwo.
Ej, siemano wszystkim, z tej strony Piotrek, jest dzisiaj ze mną Naruciak.
Dzień dobry.
I Naruciak próbuje po prostu rozwalić skrzynkę.
No i patrzcie, patrzcie, co z tego wynikło, kurde.
<laughs>
Ja ją rozwalę spokojnie. Ona nie przetrwa dnia. Bleh, nie dotrze do dnia. Co ja w ogóle mówię? Nie dotrze do dnia jutrzejszego. Mówię, jak
Dobra, jesteś hardcorem, dawaj.
ja to rozwalę. Więcej dynamitu. No what the fuck.
No on nie umie rozwalać po prostu.
What the fuck? Co to jest?
Pokazać ci, jak to się robi?
Ta skrzynka jest zajebana. Super. No bo ty wpisałeś jakąś komendę, gnoju. Przyznaj się. Szybko. Dokładaj, dokładaj. I będzie...
Nie będzie.
Ej, no coś ty kurwa zrobił. Włączyłeś TNT! Ale gnojek. No czemu to nie wybucha, jak tam? To jest psychiczne. Bardzo psychiczne. Piotrek mnie pcha w dupę. No
Chciałabyś. Chciałabyś.
czemu to nie wybucha?
Nie wiem czemu.
Lolololo. No wpisałeś komendę, Wieśku.
Ta.
No wpisałeś, wiem, że wpisałeś.
Nawet nie znam komendy na takie gówno.
A, na pewno. Jej.
Wow, zamek rozpierdol.
Szybko wyłaź z serwera.
Co?
Szybko wyłaź z serwera.
To trzeba odbudować. Skrzynka dalej jest.
No nie, no to już jest po prostu masakryczne.
Ej, dobra, chodź, budujemy to.
<laughs>
<laughs> Bager nas zabije. <laughs>
Ej, jak to wyglądało?
Ja to nagrałem wszystko.
<laughs> Bager nas zajebie, a nie zabije. O, dup.
Dobra, kończę filmik.
Ciekawe, czy się zorientuje.
Trzymajcie się, cześć. Aha, czekaj, ja patrzę na Naruciak, ja umiem O, w dupę.
Czekaj, czekaj chwilę. <laughs>
Bager tu.
Co jest? Czemu się nie patrzy?
Bo jest alka.
Ale gnój.
Czekaj, ja go wsadzę do dziury, TNT. A ja odpalam. Wyłączyłeś mu game moda?
Nie.
<laughs>
<laughs> Szybko teraz!
Czekaj.
Wszedł już dupę.
Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, udało się.
Yeah. Oh, mission complete.
Zginął. Mission <laughs> complete, o w dupę.
Ej, ciekawe, czy się skapi. Oh fuck.
Cicho, ja to buduję.
Jak on tu przyjdzie, to mamy przesradę.
O, Canon przyszedł, moderator.
A dupczyć go. Ciup, ale to rozesrało to we wszystkie strony świata.
Łokciem. Cześć, cześć.
Napisz, że nie mogę odpisać, bo jestem zbyt zajebisty. Nie no dobra.
Hej.
Weź tu tepnij bagera.
On tu jest gdzieś. Chociaż nie wiem. TP.
Już go tepłem.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę. On aż za ten, zajebiście. Oh fuck. Call. <laughs> O, to Naruciak. No co ja?
No ty go rozwaliłeś.
<laughs> No to przez skrzynkę.
Dobra, my kończymy ten filmik tępy, ale dobra, dziura jak nie powiem po czym.
Skrzynkę.
Aha, chodź zobaczysz, jak się skrzynkę rozwala, pokażę ci. Patrz.
Podlatuje się i ciul.
Nie, bierze się, patrzcie, masz TNT, o właśnie tak.
<laughs> Ja rozwaliłem to właśnie ręką. And I go to work, it's a double street, and I make myself.
Wywaliło mnie. Dobra, kończymy ten filmik, więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć! Bitch please!
Hey, bitch, please.